Czemu się kołyszesz, smutna Jarzębino? Czemu rwiesz korale, co pięknością słyną? Czemu rwiesz korale, co pięknością słyną?
4 października Stara Kotłownia w Lwówku Śląskim. Wielka Biesiada. Zaprasza Jarzębina.
Zespół nasz powstał w 1977 roku, a zespół powstał dlatego, że nasi rodzice, my kultywujemy kulturę poleską, bo nasi rodzice powrócili z tamtych, po wojnie zostali przesiedleni tu na ziemię zachodnie i z tęsknoty za tymi rodzinnymi domami tam, co zostawili na wschodzie, i dlatego założyli ten zespół i śpiewamy to do dzisiaj. W ogóle rodzice opowiadali nam, jak tam mieszkali, bo tam mieszkali Polacy, Białorusini, oni tam razem pasali krowy, ci uczyli ich po białorusku, a ci uczyli ich po polsku, śpiewali razem pieśni, ryby łowili. No bardzo, tam bardzo, oni bardzo tęsknili. Po powrocie tutaj oni byli pewni, że to na chwilę tu tylko przyjechali i powrócą tam z powrotem. Ale niestety no, tak się wszystko to ułożyło, że to jest tak, że oni już tutaj zostali i jak założyliśmy ten zespół, to już będzie 50 lat. Nasze już bardzo dużo poumierało z tego zespołu, no ale my jeszcze kultywujemy to. A przede wszystkim to jedzenie tamto, te bliny, słynne nasze bliny z maczanicą, te pierogi, ta bułka pachnąca, jak ta mamusia opowiadała, to myśmy tylko chcieli słuchać, słuchać i słuchać. Ale jeszcze, wie pan, my kultywujemy to, bo dlatego, że stoły wielkanocne, bożonarodzeniowe, jak na Wigilię, wszystkie potrawy, to my jeździmy i tam naprawdę nie chwaląc się, ale przywozimy nagrody pierwszych miejsc, bo dlatego, że my wszystkie te potrawy robili, co nas nauczyły mamy i babcie nasze.
A już A już byliśmy piąty raz w samym Kazimierzu nad Wisłą.
to tak jak było na Wigilii. Tak.
No.
To jest nasze całe życie, ten zespół.
Tak.
Zespołu Jarzębina oraz wielu innych kapel ludowych będzie można posłuchać już 4 października w Starej Kotłowni w Lwówku Śląskim. Będzie to okazja nie tylko do wspólnego pośpiewania, ale także poznania tamtych smaków i kultury.
Lwóweckiinfo.